Hejka wszystkim, z tej strony Zosia i w dzisiejszym odcinku robimy vloga z panią No i tak, ogólnie Liwka startuje, ja jestem jej super luzakiem.
Liwią Nowak. Tak, dokładnie, tak będzie.
No i teraz idziemy do Łącka i co? Dzisiaj postaramy wam się coś ciekawego nagrać.
Nagrać.
Tak jest. To my już jesteśmy w...
Siema, jesteśmy już w stajni. Bierzemy teraz Brave. Brave'a. Tylko niech sobie zje marchewkę, bo mama mu dała marchewkę.
O, Brave'uś tutaj.
Cały trocina.
<laughs> No dobra, to my go teraz bierzemy na trawkę, żeby się odstresował. Idziemy, idziemy na trawkę.
Zosia teraz ma Brave'a na trawce.
Wcinaj, Brave'uś, wcinaj.
Brave'uś sobie wcina trawkę.
Pyszna.
Pyszne. Mniam.
Ogólnie jest bardzo ciepło tutaj. Liwia.
Bardzo ciepło. Ja chyba zaraz zdejmę moją bluzę, naprawdę.
No, tutaj jest Brave'uś. Tam w ogóle jest bardzo ładnie tutaj. Tutaj akurat nie jesteśmy w najładniejszym miejscu tutaj za nami, ale tam mamy takie jeziorko, stawik, nie wiem. No i co? Jest bardzo cieplutko, zaraz wezmę czapkę z daszkiem. No i co? Tak sobie trochę posiedzimy z Brave'usiem pięknym i z Liwią, o. No i co? Tak.
Gdzie?
My idziemy <laughs> już z powrotem, Brave'uś energiczny, no bo dużo się dzieje, no konie wszędzie chodzą i w ogóle, więc no i sobie idziemy do stajni i zaraz go będziemy szykowali. Brave'uś już w boksie, <laughs> no tutaj Liwka mu, nie wiem co ona robi, co ty robisz?
Rozkładam mu siano.
Rozkłada mu siano, no.
Żeby nie miał takiego jakby balotki.
<laughs> No. I co, no zaraz go będziemy szykowali powoli,
Bo to jest jakieś takie, jakiejś firmy, takiej Top High, jakieś odpylone, żeby nie było alergii, takie właśnie z takimiś jakimiś, takie zbite jest.
A, okej. A, kumamy czacze. No. Więc będziemy się odzywać, jak coś się będzie tutaj ciekawego działo. Ogólnie jeszcze trochę czasu przed jej startem.
Zatem.
No i idziemy zamówić jakieś jedzenie, coś do picia, więc idziemy. Dobra, my już kupiliśmy. Kupiłam sobie fantę i frytki na spółkę i idziemy teraz już konia ogarniać. No bo już jest powoli ten czas.
No, bo zaraz się zacznie konkurs 70, ja jedę 80.
Więc no tak. No i tak wiecie, na luzie, ale już no musimy trochę go szykować, więc idziemy. No dobra, to my idziemy. Ja idę szykować Brave'a, a ona idzie się przebrać. No i tak, idziemy siodłać go. Ogólnie my już szykujemy. Taki dzisiaj czaplaczek Liwia wybrała. No, tak tutaj Brave'uś. No i będziemy go szykowali. I zaraz coś nagramy z oglądania parkuru. O.
Dobra, idziemy teraz na parkour oglądać. Kupiliśmy sobie watę cukrową, jedziemy tym skuterkiem. Ja tu siedzę, ona tutaj jedzie. <laughs> Więc idziemy na parkour. Okej, jedziemy na parkour.
Tędy pojedziemy, tędy będzie bezpieczniej chyba.
Dobra.
Trochę. Bo to jest mniej dziur i ogólnie.
Więc taki... O, znowu zaczęło kropić. Taki mamy widok.
Cudownie właśnie. Znaczy Zosia ma, ja mam wyżej trochę.
Idziemy oglądać parkour.
Idziemy oglądać parkour.
Liwka stępuje na Brejbusiu. No i co, zaraz się będzie rozprężała. No i sobie jeździ. No i teraz będzie skakała. Okserek, o.
6-2-0.
Skupiona, elegancko. To żeby zapeszyć.
Krzyżowanie do szeregu, cały punkt.
Pięknie. Dobra, ogólnie już Liwka skończyło się rozprężać. Za chwilkę startuje, teraz stępuje. No, zaczęło padać ogólnie, no i ja idę już tam na trybuny i zaraz ją nagramy. Już wchodzi, o Jezu, idziemy.
To cały punkt.
Liwka jeszcze ma drugi przejazd, też w 80 centymetrach, więc za chwilkę jedzie.
Ogólnie Liwka skończyła dwa przejazdy, no i jesteśmy z niej bardzo dumni, bardzo dobrze poszło, na czysto, no więc tak. My już schodzimy z rozprężalni, mamy piękne flo, dostała Liwka. No i idziemy kucyka ogarnąć, rozebrać. No i co, tak. Cały komplet flo. O, pięknie. No dobra, więc Brejwuś dostanie mafineczkę, pierniczka od Końskiej Cukierenki. Polecamy bardzo. Tak, dla ciebie. No i co?
Jeszcze trochę.
Aha, a dobra, gryza tylko, bo to do niego. <laughs> Dawaj. Och, Brejwuś masz. Ty! Och, pychota. Pyszne, pyszne.
Brave potwierdza.
<laughs> Ogólnie, moi drodzy, to już wszystko na dzisiejszy odcinek. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, aby dać łapkę w górę, subskrypcję. No i co? Do zobaczenia!